Najpierw załatwiłam Rudego, potem ogarnęłam towar i rakiety. Teraz McWrap i jadę po ciebie. Staruszka sprzątnę po drodze. Rudy, ojczulek, rakiety. Dzięki.
Intensywny dzień? Złap McWrapa. Teraz także w wersji wege z falafelem. Chwyć i jedź. Yy, jedz.
Mam dobry mood, nie przestaję go czuć. Gdy wdycham dym do płuc, bujam się do tych nut. Mam dobry mood, wbijamy tutaj w klub. Ich oczy patrzą znów, gdy w nocy robię ruch. My chcemy żyć pełnią życia, robić kwit, się nie spinać. W żyłach endorfina daje nam dobry mood. My chcemy żyć pełnią życia, zanim świt nas powita. Nie zadawaj pytań, spójrz, jak buja się klub.
Moje życie jak film, kiedy znowu tu spotykam się z nim, ej. Nawet kiedy brak sił, chcę nadrobić parę straconych chwil. Wiem, że to nie jest łatwe, ja gonię za tobą jak za światłem. Mam pełne serce i szklankę, z dala od ludzi, którzy noszą maskę.
Nocny klub, ja i moi ludzie mamy dobry mood, o, o. Nie ma prostych dróg, ze mną stara ekipa, choć nowy wóz. Chcę dać na luz, barman podaj lód. Życie szybko pędzi, trzeba trzymać kurs. Dziś omijam tłum, brat popija rum. Jesteśmy wysoko, więc dosięgnę chmur.
Mam dobry mood, nie przestaję go czuć. Gdy wdycham dym do płuc, bujam się do tych nut. Mam dobry mood, wbijamy tutaj w klub. Ich oczy patrzą znów, gdy w nocy robię ruch. My chcemy żyć pełnią życia, robić kwit, się nie spinać. W żyłach endorfina daje nam dobry mood. My chcemy żyć pełnią życia, zanim świt nas powita. Nie zadawaj pytań, spójrz, jak buja się klub.
W nocy robię ruch, wrzucam nowy ciuch. Wokół tysiąc słów, odbijam je, odbijam je, bo w nocy robię ruch. We mnie dobry mood, nie chcę dziś go psuć.
Widzowie, siema, już macie ekran. Do, dobra, lecimy z live'ikiem.
Dobra.
Witam już trzy osoby.
Y, Jak możesz, to weź jedynkę i daj na... A mamy, mamy też to? Bo dam więcej spawnerów do golemiarki. Znaczy, jakiej golemiarki? No wiesz czego.
Creeper?
Nie!
Ender?
A.
A.
Endermianiarka to było najlepsze, co mogliśmy zrobić.
Aha. I znowu mam za dużo opóźnienie, zapomniałem zmniejszyć. Już może postawić.
Do- Dodaję wszystkie spawnery, tak jak było kiedyś.
Mhm. Reklamuj live'a, nie.
No to czekaj, bo robię coś. A nie jak ty się opierdzielam.
Elo, elo, Filip Kot. Co pięć...
Wywalaj stąd, Edek.
O Boże, który tam stoi?
Ja tam stoję.
Mhm. Hihi, Kacper P R. Pełka. Właśnie One Block już działa, więc można sobie normalnie.
Można dawać donate.
No, dodać do wyspy. Kacper Games nie dodaje do wyspy.
Plusik ja, ale wtedy ja musiałbym dodać.
Zawsze musisz popsuć.
Więc...
Please, nie dodaję do wyspy. Czego typie nie rozumiesz?
Wy, nic, wy czegoś nie rozumiecie?
Zaproszenie o dodanie do wyspy będzie mod. Trzy razy w... O Boże, lag, lag. Czekaj, mam laga M C, widzowie. Wszyscy są, mam dziewięć ich, a ja mam piętnaście. Więc nie potrzebuję. Mam laga M C. Więc musimy chwilę poczekać. Dobra, musimy chyba szybko Alt F cztery.
Hashtag kup sobie nowego kompa.
Sprzedam je. A ja nie sprzedam.
Co on chciał sprzedać?
Mhm.
Co on chciał kupić komp?
Nie sprzedać. O, ja, ja odmówię posłuszeństwa, widzę.
Ale co? Nienawidzę, jak chłopy skamują. Ja, a. Najgorszy jest skam na A.
Okej. No. O Boże, czekajcie, bo oczywiście. O Boże, ten Minecraft się odpala. Ten nie może być, ten nie może być w stu procentach. To nie to Minecraft.
Ej, wiesz jak u góry, u góry tam laguje? Na tej endermianiarce?
Nie i nie chcę wiedzieć.
Dobrze, bo dodałem chyba piętnaście nowych spawnerów, czy tam pół staka nawet. No nie, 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 dałem stak spawnerów, nie widzę.
Aha.
Weź jedynkę przesuń do góry.
Nareszcie! Nareszcie trzy Bartek, ale One Block naprawił. Po godzinie.
Po godzinie aż? Ja wolę.
No. A te, tego ekranu mnie przechwyci? Przechwyci, dobry. Streamlabs.
Do, tak chciałbym powiedzieć dobre A.
Ta, ta. A twój brat jest dobry. A.
A tu jest dziura. Tu ją muszę zalepić. I dodajemy więcej spawnerów oczywiście.
One block.
Kolejne... Ja... Ile się spawni?
Witam osiem osób. Zostawcie łapkę w górę, będzie losowanie dla was. O.
Na co, co, co?
dwadzieścia pięć milionów dziewięć staków bloków żelaza.
Dodatek to jest oczywiście.
Tak, o, musimy zrobić trochę czyszczenie magazynów.
<laughs> Trochę, już dwóch shulkerów nie ma. Więc jak się skończy żelazo, to już nie będzie niestety losowania.
Czyszczenie.
Z żelazem.
Taki.
Albo, albo poświęcimy nasz magazyn, ale to jest nam potrzebne akurat.
Nie, no tamtego to nie. Domin. Czekaj, ja sobie muszę czat czytać. Yy. Witam osiem osób.
I weź sobie idź na tą mędrniarkę.
Teklu.
Mnie, mnie już głowa od tego boli.
To coś bym ci powiedział, ale... To teraz to ty reklamuj lawę, Iwa, bo na razie tego nie robisz.
No bo coś robię. A.
Jak ktoś może, to niech reklamuje live'a, widzowie.
Ej, napiszę komendę oczywiście na, na, na YouTubie.
Ku, nareszcie, Kuba drogi X D. Można psa, możecie tak reklamować. Na One Blocku oczywiście, bo nie.
Ktoś nie wie, nie, bo moderatorzy oprócz nas jeszcze musieli nie live'a.
A teraz jeszcze.
Jak coś taki, to możecie wysyłać.
No. Billion to jest moderator. Już jedna osoba dzisiaj kupiła moderatora. Nie, nie będę mówił jaka, ale...
No.
No i tak możecie się kapnąć po liście donatorów serwerowych. O Boże, nie to, tylko to. O, Domin, tam osiem osób. Dwie łapki.
Ja, jaka to donate?
Stream. Coś tam.
Chłopie, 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 to za dużo. Mam pomysła. Weź jedynkę do góry przystaw.
Za...
No, pójdź, pójdziesz tą jedynką kiedyś?
Jak będę miał czas, to pójdę.
Hmm. Ja będę chyba przerabiał zaraz na direct Angoty na wiesz co, na za czerwone sztabki, bo robimy wiesz co.
No. Domin nawet live'a nie reklamuje.
Już ciągle piszę.
O, teraz zauważyłem, że napisałeś.
szesnaście sztabek netherite'u, a potrzebna stack.
Jeszcze jedna łapka, widzowie. Jeszcze jedna łapka i macie losowanie. Nazwa ty R Kuba Awk.
Na dwadzieścia pięć milionów. Jeśli ktoś oczywiście będzie chciał, bo my zawsze dajemy.
Jeszcze mu wyślę link. Ale nie. Podaj D C. Siema, siema, lubię, dawno cię tu nie było. Witamy w rodzince.
Lubię, siemanko.
O, bo witam trzynaście osób.
Ile? A Bober jest? Nie wbił.
O, już macie losowanie na dwadzieścia pięć milionów, więc kto chce dwadzieścia pięć M na one blocku, lubię.
No.
Tak, już wiem, że loso to dwadzieścia pięć M. Dodatkowo jeszcze dorzucamy stak perełek. Nie, nie, nie stak perełek, tylko dziewięć staków bloków żelaza. Witam dziewięć osób. Dlaczego ludzie wychodzą, jak jest losowanie? Mam takie głupie pytanie. Teraz losowanie na, na dwadzieścia pięć M i dziewięć stacków bloków żelaza. O, o. Serwer? Tabmc kropka p l standardowa. Siema, siema, Boberos. O, mogę jeszcze gdzieś link wysłać, bo zapominam zawsze.
A drugi jest zaufany, to możemy go dać później do wyspy.
Boberos? Nie pamiętam, nawet nie wiem. Boberosa dawno nie było na live'ie. Dobra.
Hmm.
O, lekki spaming dwadzieścia pięć. Witam trzynaście osób.
A dałeś timer, że nie można pisać spamem? Mucioku, czemu spamisz?
Teraz już nie będzie już spamić. Czat na żywo, tryb zwolniony. Już sobie nie pospami.
Ale my może, my możemy spamić, bo my jesteśmy na jest.
Już, już nie spopa, nie spopa, nie pospami. Już zaraz cię tepnę, tylko coś robię. No tryb zwolniony.
No, po prostu idź odwiedź.
No dobra, no.
Włączę i co odwiedź.
Czekaj, małpa Everlo.
Chodź na i co odwiedź KubaAFK. Albo do mnie jeden trzy siedem.
O. Już ponad czterdzieści osób na Discordzie. Już się tepam.
Oczywiście.
Odebrano. Czekaj, bo muszę zobaczyć, ile od Wojtasa dostałem kasy.
Ej, to coś do mnie.
Czekaj, bo dostałem coś kaskę od Wojtasa.
E, ile?
Zaraz ci powiem. sto tysiąc, dziesięć tysięcy, dwa miliony. dwa miliony.
O. Nawet, nawet.
Wojtasek chyba chce moda kupić.
Dobrze.
Yy, tutaj dwadzieścia pięć. Widzę, biorą osobę. Ile on ma? Woj.
Czekaj.
Tas X X D X dwa dwadzieścia M.
Teams. Chyba tak. Robię kolejny generator. Do niczego.
Nie wiem czego nawet. Co?
Jak?
Ale no dawno, witam piętnaście osób. Dzięki za osiem łapek, jeszcze dwie i losujemy. Jeszcze minutka i losujemy. Witam szesnaście osób. Tak, można tak powiedzieć. Ile?
Nie.
No. Jak, jakbym jeszcze za suba dawał milion, to było z trzydzieści osób. Ledwo okej. Jak wygrasz, to znam twój nick, lubię. Akurat takich osób, które pamiętam niki, no to wiesz. To im będę dawał. Nawet zobaczyć, czy jest lubię.
Chyba? Nie, jest sza, sza.
Jest Kennedy Axe kolejny.
Losowania dwa? No zaraz. By the way.
No teraz będą dwa losowania. No co? Wojtas dał dwadzieścia milionów?
Dwa. Ile? Tak, dwadzieścia dał. Nie!
Nie.
jedenaście dał. Bo pomylił się najpierw o zero. To dał jedenaście. O nie, o Kamil Gras wbił. Siema Kamil Gras. Każdy zna swój nick. Dał jedenaście. O nie. Ledwo.